W tym odcinku podsumowaliśmy sobie już trochę kawałków, które wybiły się ponad szereg w tym roku. Jednak trochę ich jeszcze zostało, dlatego powracam do Was z drugim odcinkiem piosenek, który stał się viralem w 2024 roku.
Let's go.
Zapraszam do oglądania.
Ej, zaraz mamy koniec roku. To jest przerażające.
Na początku zaczniemy sobie od Kukę 2.1.5, którego jeden kawałek pojawił się już w poprzednim odcinku. Jednak wypuścił on jeszcze jeden, tym razem solowy numer, który mocno poszedł do góry. Jest nim utwór Taki Mały Ja, który wydany był 23 sierpnia. Od razu było widać, że się wyróżnia, miał ciekawy, chwytliwy refren, jak i teledysk nagrany w Afryce podczas wyjazdu z Patecem, co dało lekkiego boosta na start.
Fajne to było, no.
Sam numer został też szybko podobany przez TikToka, gdzie zdobył ponad 80 tysięcy nagrań pod różnymi dźwiękami. To wszystko, jak i to, że jest on, można powiedzieć, family friendly i puszczał go różne stacje radiowe, doprowadziło do rozprzestrzenienia się kawałka po całej Polsce. Zdobył on 10 milionów wyświetleń na YouTubie oraz ponad 17 milionów odtworzeń na Spotify.
Taki mały ja, taki wielki świat. Mama mówiła mi walcz, bierz co twoje i nie pytaj.
Kolejny w dzisiejszym odcinku jest Kizo, który trochę tych viralów zebrał w tym roku. Jednym z nich jest numer Co ty mi dasz, ale to drill, na którym gościnnie wystąpił zespół MIG.
O Jezu, już zapomniałam o tym.
Sukces tego kawałka polegał na tym, że mocno się wyróżnił swoją nietypowością, do tego trafił, można powiedzieć, w dwie grupy docelowe, słuchaczy rapu i disco polo. Trochę dziwne złączenie, ale jest tak jest. Zremiksował on kultowy numer disco polowy zespołu MIG, czyli oczywiście Co ty mi dasz. Do tego drillowy beat młodego Klaksona, który znany jest z nietypowych połączeń i to wszystko dosłownie zagrało. Kawałek ten wyszedł 26 marca, od tamtej pory uzyskał 12 milionów wyświetleń na YouTubie, jak i prawie 18 milionów odtworzeń na Spotify.
Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się.
Następnie mamy kawałek 730 Hancho, czy tam 730 Hancho, dalej nie wiem, jak to się czyta.
O!
Jest to Ona mówi wraz z Malikiem Montaną i Kaziorem. Za sukcesem tego numeru stoi sam Malik, którego to refren łatwo wpada w ucho i rozprzestrzenia się na całym TikToku.
To mi siedzi. Tą piosenkę lubię.
Hancho nie miał wcześniej tak znanego własnego numeru, dlatego jest to duży wyczyn w jego wykonaniu. Numer ten wydany był 7 sierpnia i od tamtego momentu uzyskał 7 milionów wyświetleń na YouTubie, jak i 14 milionów odtworzeń na Spotify.
Cześć, Filip.
Ona mówi do mnie: zostań dziś, bo bez ciebie kiepsko mi się śpi. Lata w mojej bluzie.
Kolej teraz na Kubiego producenta oraz największy do tej pory hit z jego nadchodzącego albumu, czyli Wodę Księżycową. Wystąpili na nim Bambi, Fukaj i Sticker.
Chyba nic nie muszę mówić, prawda?
Ta pierwsza z pewnością dołożyła cegiełkę do popularności tego kawałka, bo podczas wydawania go była ona na bardzo mocnym hypie.
Cześć, stary.
Do tego parę chwytliwych fragmentów, od samego refrenu zaczynając, przez zwrotkę Bambi aż do samego Fukaja, które spowodowały całkiem spory viral na TikToku. Również numer w bezpiecznym, radiowym klimacie, przez co mógł dotrzeć do większego grona odbiorców. No i mamy największy hit w solowej karierze Kubiego producenta. Z playlisty Top 50 Polska na Spotify nie zszedł chyba ani razu od premiery, która miała miejsce 22 marca.
Nie dziwię się.
Zaowocowało to już prawie 50 milionami odtworzeń na Spotify, jak i 14 milionami pod teledyskiem na YouTubie.
Jezu, ile?
A co gdyby nie spadł śnieg?
A co powiesz, by się jeszcze spotkać?
Kolejnym w dzisiejszym odcinku jest Chivas wraz ze swoim kawałkiem Prawie straciłem głos, wydanym 14 czerwca.
O Jezu!
Wyróżniał się on tym, że mocno odstawał od klimatu całej poprzedniej płyty, która trzymała się stylu dosyć ciężkiego, deathcore'owego.
Szkoda, że prawie.
Tutaj Chivas się powrócił ze spokojniejszą gitarką, która zdecydowanie wyróżniła się spośród jego twórczości. Na TikToku nie został on jakoś bardzo mocno rozchwycony, ale za to sam często jeżdżąc autem słyszałem tę nutę w radiu.
Nie no, nie mogę, nie mogę, nie lubię Chivasa, widzowie.
Numer ten posiada zaledwie 3,5 miliona wyświetleń pod klipem na YouTubie, ale za to prawie że 19 milionów odtworzeń na Spotify.
Miałem trochę dość, czekając na nią, prawie straciłem głos.
Ale powiem wam tak, ta piosenka jak czasem poleci, to nawet jeszcze mnie aż tak nie boli w ucho i jej nie skipuję. Czasami się zajebie trochę w akcji i jej nie skipnę.
Następny kawałek jest autorstwa Kizo i Bledki, którzy wspólnie już chyba całkowicie rozpracowali TikToka i tworzenie viralowych numerów. W poprzednim filmie mieliśmy jeden hit, czyli Hero, a w tym pokażę wam drugi największy hit pochodzący z tej samej epki, czyli 100 BPM. Chwytliwy moment stworzył im ponad 30 tysięcy nagrań na TikToku, przez co bez większej rozkminy mamy 23 miliony wyświetleń na YouTubie oraz 22 miliony odtworzeń na Spotify.
Moje serce bije 100 BPM.
100 BPM. Tymczasem ludzie w komentarzach: jak można nie lubić Chivasa, lubić Kizo? Teraz śpiewasz 100 BPM.
Moje serce bije 100 BPM.
Kolejnie mamy największy viral do tej pory, co dla mnie też jest lekkim zdziwieniem, no ale jest jak jest. Są to modelki, których wiem, że nie za bardzo lubicie patrząc po komentarzach, ale wciąż według mnie jest to połączenie popowo-rapowe i kręcą się one w tym samym środowisku, przez co zaliczam je do różnych odcinków. Także proszę nie zjedźcie mnie znowu w komentarzach. Chodzi oczywiście o ich największy hit, jakim jest Chyba że z tobą. Za ogromnym sukcesem tego numeru stoi oczywiście TikTok, na którym to stał się równie ogromnym viralem. Ma on ponad 100 tysięcy nagranych do niego filmów, co przebija nawet rekordowe 90 tysięcy z kawałka Hero, o którym to mówiłem w poprzednim odcinku. No i fakt, że na TikToku ten numer był wszędzie, musiał pójść w parze oczywiście z tym, że będzie się on pojawiał też wszędzie poza TikTokiem. Sam nie wiem do końca, jak to się stało, że poszedł on aż tak mocno. Wydany był on 5 kwietnia i od tamtej pory uzyskał 53 miliony wyświetleń na YouTubie oraz 45 milionów odtworzeń na Spotify.
Fajny zielony dres z Nike'a na tym klipie.
Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo.
Następnego dzisiaj mamy Zamsonę oraz jego kawałek 7 Dam, wydany 5 czerwca. Widać, że Zamsone chciał mocno polecieć na patencie z 5 influencerek, które co szybko stały się jego największym hitem i zaczął bawić się w samplowanie znanych kawałków.
Już nie mogę tego słuchać, szczerze.
Może nie z takim sukcesem jak pierwszy taki eksperyment, ale wciąż udało mu się stworzyć lekki viral, który zdobył całkiem niezłe liczby. Numer ten na YouTube uzyskał 6 milionów wyświetleń, natomiast na Spotify jest już 13 milionów odtworzeń.
I nie wiem, czy to błąd, że chcę ich aż tyle, ale nie, że pojedynczo, tylko wszystkie.
Zawsze już skipuję tą piosenkę.
Pora teraz na Kiniego Zimmera oraz Kaptura. Może nie jest to jakiś mega duży viral, ale postanowiłem go tu zaliczyć, bo ta dwójka miała dotychczas lekki problem z wybiciem nowych numerów. Czy to Mocnej Furii, czy też Latynoskiego w nocy, którym to ciężko spamowali na TikToku, jednak bezskutecznie. 2 października wypuścili oni kolejny wspólny kawałek o tytule Po co, który okazał się bardziej wpadający w ucho od poprzedników. Numer ten nie miał jakiegoś mocnego boom od samego początku, ale powoli nawet do teraz rośnie on na TikToku, jak i na innych platformach. Ma on zaledwie 880 tysięcy wyświetleń na YouTubie, natomiast na Spotify prawie 6 milionów. Lecz tak jak mówiłem, powoli rośnie coraz wyżej i nie zdziwię się, jak za niedługo zobaczymy na nim grubsze liczby.
Obiecywałem sobie, że to ostatni raz.
To ostatni raz.
Sam znowu jadę nocą Ale nie wiem
Była już Bambi na ficie, a więc pora też na Bambi w solowym wydawnictwie.
Co?
Ostatnim jej największym hitem jest kawałek o tytule Madonna, wydany 6 września. Cały hype na ten kawałek zaczął się od jej współpracy z Makiem, bo został on użyty do zareklamowania jej własnego zestawu. A o tym było naprawdę głośno, bo zestaw ten wyprzedany został po niecałym tygodniu od premiery. Z całego tego hype'u poszedł również viral na TikToku, który jeszcze bardziej podniósł ten numer na szczyt.
No, to prawda akurat. Ale tą piosenkę też lubię.
No i do tego sama postać Bambi, która nieważne co by wrzuciła, i tak zrobiłoby to liczby. W taki sposób numer ten po 2 miesiącach od premiery ma już 5,5 miliona wyświetleń na YouTubie, jak i ponad 14 milionów odtworzeń na Spotify.
Nienawidzisz mnie, ale kochasz. Nie wierzysz w przeznaczenie, no to popatrz.
W poprzednim filmie wspominaliśmy też o Eryku Moczko oraz jego napalonych fankach.
Oho!
Warto
Jakoś tak dziwnie wygląda bez tych okularów wielkich, czarnych.
też przytoczyć tu kolejny kawałek, który po nich wyszedł, czyli Enzo, wydany 1 marca. Singiel ten poszedł viralem równie dobrze co poprzednik, głównie za sprawą oczywiście TikToka albo czego innego. Cała ekipa Dress Code popchnęła go do góry tak mocno, że posiadał 4 miliony wyświetleń pod teledyskiem oraz aż 20 milionów odtworzeń na Spotify.
Nie lubisz, jak znikam wieczorami, kumam, kiedyś ktoś też mnie zostawił. Pytasz, po co robię to nocami.
Kolejnie mamy mniej znanych artystów, bo są to Hilary Incognito, 49 i P3. Jest to ich kawałek Last Night, który wydany był 14 czerwca.
To znam, ale czy to lubię? Nie wiem.
Od samego początku jednak numer ten nie był mocno rozchwytywany, potrzebował on czasu na wybicie się.
Co to jest?
Dopiero gdzieś we wrześniu został podchwycony przez TikToka, gdzie zadziało się to, co ze wszystkimi viralowymi numerami. Nie minęło długo, a można było słyszeć ten numer na całej platformie. Dzięki temu zdobył on już prawie 3 miliony wyświetleń na YouTubie, jak i prawie 12 milionów odtworzeń na Spotify.
Flex for the camera.
A, okej, znam to.
Ooh la la la, she's hot like Panama. In Warszawa.
Kolejny numer, który dosyć mocno poleciał na TikToku, to Lecę bo chcę od Dimza, na którym udzielili się Bambi, Wajma, Young Leosia oraz Kizo.
O, to też lubiłam w sumie. Ale dawno już tego nie słuchałam.
Wydany był on 30 kwietnia. Już od samego początku mocno było widać, że kawałek ten mocno nastawia się na viral, bo nie dość, że jest nim samplowany fragment kultowego utworu Wilków, czyli Bohemy, który już dał mocny start temu numerowi, przez to, że ludzie go kojarzą i łatwiej im zapamiętuje się w głowie, to jeszcze taka mocna ekipa, która z viralowych kawałków jest mocno znana. No i nie trzeba było długo czekać, aż wybije się na TikToku. Na ten moment ma on tam ponad 30 tysięcy nagrań. Takim prostym sposobem otrzymaliśmy nowy hit, który ma 5 milionów na YouTubie oraz aż 24 miliony odtworzeń na Spotify.
Dużo w sumie, no.
Lecę, bo życie jest złe.
Wracamy jeszcze na chwilę do Kizo, który 29 października wydał kawałek wraz z Bledką oraz Szpakiem o tytule Dolce Vita. Mimo że od premiery nie minęło zbyt długo, to można już powiedzieć, że poszedł on viralem.
Ta Dolce Vita też w sumie spoko jest, no.
Samo to, że jest to kolejny numer Kizo i Bledki, daje nam dobry powód, aby go takim uznać. No i w zaledwie 2 tygodnie od premiery zdobył on całkiem spore liczby. Na TikToku ma on już ponad 7000 nagranych filmów do niego, a dopiero się to rozkręca. Mamy też na nim Szpaka, który aktualnie jest na sporym hypie poprzez wydanie jego ostatniego albumu Mati EP, który dobrze się przyjął. Kawałek ten zdążył uzyskać już prawie 6 milionów wyświetleń na YouTubie, jak i 3 miliony na Spotify.
O jaki serial chodzi w tytule? Idź przodem, bracie.
Czeka na nas Dolce Vita, ze mną chodź.
No i na dopełnienie tego odcinka mam dla was jeszcze numer autorstwa O co chodzi, stworzony wraz z Taco Hemingwayem. Jest to Tak to leciało, wydany 4 kwietnia wraz z premierą albumu The Grind. Numer już od początku się wyróżniał przez dosyć nietypowy beat oraz gościnkę samego Taco. No i też głównie dzięki niemu się on mocniej wybił, bo to jego sparodiowany od Drake'a fragment został przechwycony przez TikToka, na którym to ludzie cisnęli sobie z niego beczkę.
Młody Jan, proszę zrób coś dla mnie.
Będziesz w nocnym, proszę kup coś dla mnie.
Kawałek ten na YouTube ma zaledwie milion wyświetleń, ale za to na Spotify jest już najpopularniejszym numerem z całej płyty The Grind, z wynikiem prawie 15 milionów odtworzeń.
No to też dobre mega. Praktycznie wszystkie piosenki fajne.